Kombinowałam sobie jakiś czas temu, jak taką górę sałaty zjeść bezboleśnie, bo skoro ona jest taka zdrowa, a jak mi zaczęło wypadać włosy, to ktoś mnie tak zapytał, a ile ty, Lena, jesz zielonego? A Lena nic zielonego nie je, bo Lena nie jest królikiem. Nawijałam pół godziny, zjadłam nawet sałatę i to wszystko się nie nagrało, więc muszę nagrywać jeszcze raz. Cześć kociaki! Każdy wie, że trzeba jeść zielony i każdy też wie, że nie jest królikiem i na cholerę to wszystko jeść, jak to jest w ogóle niesmaczne i niedobre. Kolor zielony i owszem jest ładny. Jak ktoś ma zielone oczy, fajnie wygląda, albo jak pokój na zielono pomalować, to wpływa na nastrój i na nerwy uspokajające, ale żeby takie liście były smaczne, no powiedzmy sobie szczerze, nie są. I często słyszę, czy ja jestem królikiem, żeby to wszystko jeść, a na co w ogóle jeść to zielone? Na co? Zielone to jest chlorofil. Każdy tam z biologii coś pamięta. Chlorofil to jest taki barwnik, który barwi rośliny na zielono i który powstaje dzięki takiej umiejętności roślin przetwarzania światła słonecznego na ten chlorofil, czyli to są takie cukry roślinne, skrobia, węglowodany. I witaminy, moc minerałów, oczywiście tam cynk, żelazo, miedź, błonnik, który nam wyczyszcza jelita, czy obniża nam cholesterol, jeżeli kto, ktoś ma niskie żelazo. Generalnie to, że to jest zdrowe, ciężko się z tym kłócić. Ale pytanie, czy zdrowe jest coś, jeżeli to Wam nie smakuje? Ja myślę, że nie. Dlatego albo robimy z taką górą sałaty coś bardzo pysznego, co Wam niesamowicie smakuje, cieknie Wam ślina i chce Wam się to zjeść, albo sobie dajemy spokój. Najprostszy sposób to jest zrobić sobie koktajl, wrzucić taką michę zieloności do blendera, dodać dwa banany, troszeczkę wody albo jakiegoś tam mleka, kto co lubi, i jakieś jagody zamrożone czy świeże. I już macie pycha koktajl i taki ogrom witamin i zieloności przyjęliście. Nie jakieś tam witaminy w tabletkach, tylko tutaj mamy witaminy. Ok, no i druga sprawa, jaką ja wybrałam, bo koktajl robi mąż od lat codziennie, a mi bardziej smakuje sałatka. Bo słuchajcie, zauważyłam, że jak się idzie czasami do jakiejś restauracji i je takie sałatki, nieraz podają na przystawkę, to mi to zawsze smakuje.
No fakt, że jestem zazwyczaj wtedy głodna.
Ale tam one są czymś polane, czymś takim dobrym i te liście całkiem da się zjeść. No więc ileś lat temu też sobie postanowiłam zbadać temat, czym oni tam to polewają. Jeszcze pamiętam, że kiedyś do nas przyjechała ciotka z Niemiec i przywiozła w takich torebeczkach taki proszek i namalowana sałata.
I ona mówi, że to jest taki dressing do sałaty, wsypujecie do kubeczka, mieszacie z wodą, zalewacie zieloność i ona pycha smakuje. Ale te torebki trochę nastrażają, nie? Bo to jakiś tam proszek, może jakiś sztuczny, nie wiadomo co tam dodali, a my sobie zrobimy taki sam dressing, jeszcze lepszy, tylko domowy i potrzebne tylko trzy składniki. Pewnie większość z Was już wie, o co chodzi. Jak wiecie, to stawiacie kciuka do góry. No i to jest coś, co mnie uratowało, bo ja z tym dressingiem i z tym sosikiem jestem w stanie zjeść każdą ilość sałaty. Teraz sobie będę robić o taką wielką i śmiało ją zjem i będzie mi smakować. Być może też posmakuje Tobie. A na dodatek dressing będzie mega zdrowy, bardzo prosty, ze składników, które masz w kuchni. To co, jedziemy? Idea była taka, że ogólnie taką sałatę ciężko zjeść, nie? Bo to jest takie niesmaczne i w ogóle, ale dodałam taki sosik trochę specjalny, i żeby to nadać inny smak. I teraz próbujesz wszystko i czy ci zasmakuje. No i po prostu.
Там была
Ну и все, не надо.
И там.
Аж таких жертв мы не требуем для нашего канала.
Pyszne, pyszne. Mhm.
Вкусно. Dobra.